Hansi Flick o przedłużeniu kontraktu z FC Barceloną, Mbappé kontra Paris Saint-Germain, Cesc Fabregas na celowniku giganta z Bundesligi. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Trener FC Barcelony Hansi Flick, mimo znakomitych wyników w obecnym sezonie, w tym efektywnego zwycięstwa 4-0 nad Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów i bardzo realnych szans na Mistrzostwo Hiszpanii, nie zamierza na razie podejmować decyzji o przedłużeniu kontraktu z katalońskim klubem. Podczas konferencji prasowej poprzedzającej mecz z Leganes Niemiec zaznaczył, że preferuje podejście rok po roku zamiast wiązać się z klubem długoterminowo. Choć jego obecna umowa obowiązuje do czerwca 2026 roku, Flick przyznał, że kluczowe dla niego są codzienne warunki pracy, atmosfera w klubie i sportowy rozwój zespołu. W jego ocenie obecne otoczenie w Barcelonie jest idealne. Profesjonalny sztab, mentalność zwycięzców i wspólna wizja rozwoju tworzą środowisko, które pozwala mu w pełni skupić się na teraźniejszości. W ostatnich dniach media informowały o możliwym spotkaniu przedstawicieli Hansi Flicka z władzami FC Barcelony w sprawie ewentualnej renegocjacji kontraktu. Sam szkoleniowiec nie potwierdził tych informacji, ale podkreślił, że nie czuje potrzeby podpisywania długoterminowych umów. Bardziej interesuje go jakość współpracy i sportowe wyniki. Taka postawa może być dla klubu zarówno wyzwaniem, jak i atutem. Pokazuje elastyczność trenera, ale jednocześnie budzi niepewność co do długofalowego planowania projektu sportowego. Flick jednak zapewnia, że jest maksymalnie skoncentrowany na obecnym sezonie i chce zakończyć go ogromnym sukcesem. Sytuacja między Kylianem Mbappé a Paris Saint-Germain weszła na poziom absolutnego konfliktu. Francuski napastnik, który minionego lata przeniósł się do Realu Madryt, wypowiedział wojnę swojemu byłemu klubowi, domagając się natychmiastowej wypłaty zaległych 55 milionów euro. Na mocy decyzji prawników piłkarza doszło do wstrząsającego kroku. Dokonano prewencyjnego zajęcia kont bankowych Paris Saint-Germain, a sprawa trafiła jednocześnie na grunt karny i cywilny. To pierwszy tak otwarty i drastyczny atak byłego zawodnika przeciwko gigantowi Ligue 1, którego skutki mogą sięgnąć nawet poziomu europejskich rozgrywek. Mbappé grozi bowiem zawiadomieniem UEFA o zaległościach płacowych, co w skrajnym przypadku może oznaczać wykluczenie Paris Saint-Germain z Ligi Mistrzów. Sprawa toczy się wokół nieformalnego porozumienia między piłkarzem a prezydentem Nasserem Al-Khelaifim, rzekomego ustnego paktu, który miał zatrzymać zawodnika w klubie bez transferu do Madrytu w 2023 roku. Paris Saint-Germain uznało ten układ za wystarczający, by zrezygnować z wypłaty określonych bonusów. Jednakże prawnicy Mbappé kwestionują jego ważność, ponieważ nie został on nigdzie zarejestrowany ani zatwierdzony. Reprezentująca piłkarza adwokat stanowczo twierdzi, że klub naruszył dobre imię Mbappé i dopuścił się działań mających na celu jego publiczne oczernienie. Z kolei prawnicy Paris Saint-Germain bronią się, wskazując, że jedyną właściwą drogą rozstrzygnięcia tego sporu jest sąd pracy. Na stole leży również dokumentacja mająca zawierać obraźliwe wiadomości kierowane do zawodnika i jego bliskich. W obliczu sportowej odbudowy pod wodzą Luisa Enrique Paris Saint-Germain znajduje się dziś w cieniu prawno-medialnej burzy, która może mieć katastrofalne konsekwencje. Kylian Mbappé, nie patrząc wstecz, zamierza doprowadzić batalię do końca, nawet jeśli miałaby ona zrujnować reputację i stabilność finansową byłego pracodawcy. Klub natomiast nie ma zamiaru ustępować i szykuje się do sądowej obrony ustnego porozumienia. Napięcie rośnie z dnia na dzień. Borussia Dortmund rozważa szokujący manewr przed klubowymi mistrzostwami świata w USA. Możliwy powrót Matsa Hummelsa z piłkarskiej emerytury. Niemiecki gigant ma poważny problem kadrowy po długoterminowym wypadnięciu Nico Schlotterbecka z powodu kontuzji łąkotki, co zmusza działaczy do działań awaryjnych. Według informacji Bild, jak i Sky, na celowniku Borussii Dortmund znalazł się właśnie 36-letni Hummels, który planował zakończyć karierę po sezonie w AS Romie. Jednakże sytuacja zmieniła się diametralnie. Borussia Dortmund chce sprowadzić swojego byłego lidera defensywy z powrotem i to nie jako doradcę czy ambasadora, ale jako pełnoprawnego piłkarza. Decyzja byłaby kontrowersyjna z wielu względów. Mats Hummels oficjalnie zakończy karierę i nie będzie miał rytmu meczowego, a mimo to miałby stanąć w centrum obrony podczas prestiżowego międzynarodowego turnieju w USA. Dodatkowo niemiecki Związek Piłki Nożnej stworzył specjalne krótkie okno transferowe od 1 do 10 czerwca, umożliwiające klubom dokonywanie dodatkowych wzmocnień z myślą o klubowych mistrzostwach świata. Borussia Dortmund chce wykorzystać ten wyjątek właśnie dla Hummelsa. To nie wszystko. Media spekulują, że po ewentualnym występie w Stanach Hummels miałby pożegnać się oficjalnie z kibicami w pożegnalnym meczu na Signal Iduna Park, kończąc karierę z pełnym honorem i owacjami na stojąco. Lars Ricken już teraz zapowiada, że drzwi dla Matsa Hummelsa w klubie po zakończeniu kariery są szeroko otwarte, zarówno w roli ambasadora, jak i działacza. To powrót, legenda, która może wstrząsnąć światem piłki.
Cesc Fabregas na celowniku RB Leipzig. Niemiecki klub szykuje prawdziwą rewolucję i poważnie rozważa zatrudnienie hiszpańskiego szkoleniowca od nowego sezonu. Jak donosi Sky, były mistrz świata z 2010 roku ma znaleźć się na ławce trenerskiej drużyny z Bundesligi, co byłoby jednym z najbardziej zaskakujących ruchów na rynku menedżerskim tego lata. Fabregas, choć dopiero rozpoczyna swoją przygodę jako trener, już zdążył wywrzeć ogromne wrażenie. Jako szkoleniowiec Como wprowadził klub do Serie A i utrzymuje go z dala od strefy spadkowej, mimo ograniczonego budżetu i braku gwiazd w składzie. RB Leipzig znajduje się w głębokim kryzysie sportowym i mentalnym, a zarząd szuka impulsu, który miałby odbudować tożsamość zespołu. Czerwone byki nie tylko grają poniżej oczekiwań, ale całkowicie zatraciły styl, który przez lata definiował ich obecność w Bundeslidze. Cesc Fabregas może być nowym początkiem, nieoczywistym, ale pełnym ryzyka i odwagi. Hiszpan to człowiek z mentalnością zwycięzcy, który nie boi się podejmować trudnych wyzwań, a jego wizja gry oparta na dominacji i technice może kompletnie odmienić obraz zespołu. RB Leipzig nie zamyka się jednak na jedną opcję. Oprócz Fabregasa na liście kandydatów znajdują się również Roger Schmidt, Oliver Glasner oraz Danny Rohl, wszyscy z doświadczeniem na poziomie europejskim. Jednakże to nazwisko Fabregasa budzi największe emocje. Byłby on nie tylko trenerem, ale również marketingowym magnesem i symbolem nowego etapu w historii klubu. Decyzja zapadnie latem, ale już teraz wiadomo, że przyszłość RB Leipzig stoi na rozdrożu. Odwaga czy stagnacja? W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!